Dzień dobry! Witamy na kanale Przeczytane. Uff.
Ty się nazywasz Magda.
<laughs> Ja się nazywam Magda, tak.
<laughs> A ja się nazywam Agnieszka.
No, aż się zawahałam.
I witamy we vlogu.
Ten vlog będzie, wydaje mi się, dosyć długim vlogiem. Z tej racji, że no zaczynam nam się studia, nie będzie interesujących rzeczy.
Tak, to będzie vlog pod tytułem Studia.
Coś czytam, coś nie.
Przejdźmy do książek. Czy chcesz zacząć? Co będziesz czytała w najbliższej przyszłości?
Mogę zacząć, bo mam w dłoniach moich książki moje. Będę czytać pewnie, tak zakończyłam ostatniego vloga, tak zaczynam następnego. Tą trylogię Griszów. Trylogia Cieni i Kości. To tak na pewno, nawet tu piszę. Trylogia Cieni i Kości. Widzisz?
Wow.
No, jestem aktualnie na drugiej części, jestem w połowie. Tak jak mówiłam wcześniej, nie porywa mnie, ale bardzo chcę to przeczytać, bo chcę przejść do Szóstki Wron, a to jest najsensowniejsza droga, podobno.
Podobno, ale też jak ktoś nie chce tego czytać, jak ktoś jest taki nieczytający, taki, wiesz o co chodzi, bo my jesteśmy taki czytający, więc nam, tobie, to czy przeczytasz sobie trzy książki, które są dosyć krótkie, a czy ich nie przeczytasz, no to w sumie...
Przeżyję, tak? Mocno nie odczujemy.
Ale jak ktoś czyta, nie wiem, powiedzmy paręnaście książek na rok, to jest dla niego różnica. Dobrze, co ja będę czytać? Ja mam bardzo ambitne plany na najbliższe dni i to jest skończyć Harry'ego Pottera. Znaczy drugi tom, oczywiście, nie całą serię, bo bez przesady.
Ambitnie.
Nie. To jakbym miała skończyć Harry'ego Pottera w najbliższym czasie, to musiałabym czytać tylko Harry'ego Pottera i tak pewnie zajęłoby mi to pół roku.
Właśnie ja się zastanawiam, co jest realne, aby przeczytać Harry'ego Pottera całą serię w dobę. Jak szybko trzeba by czytać?
Myślę, że to nie jest realne. Maraton Harry'ego Pottera, Magda? <laughs> Nie no, to byśmy umarły. Od ostatniego update'u poruszyłam się do przodu jakieś 10 stron, więc za wiele nie powiem na temat Komnaty Tajemnic, ale planuję ją przeczytać. Planuję też przeczytać, w końcu skończyć brakującą połowę dziejów, bo tą książkę też czytam już długo, ale ona jest taka do podczytywania raczej. I teraz ostatnio mnie bardzo wciągnęła. Ostatnio parę dni temu przeczytałam jej kawałek i mnie bardzo wciągnęła, bo był temat tego, jak jakby o edukacji kobiet. O, i ten rozdział mnie bardzo zafascynował.
Dobra, my się śmigamy do darmowej muzyczki i...
<laughs> I klipów z tego, jak czytamy, uczymy się, jesteśmy, żyjemy.
Dobra, witam Was na mojej podłodze. Przyszłam trochę poopowiadać o książkach. Bardzo długo nie umiałam się zabrać do tego update'u, bo jakoś totalnie, dosyć sporo przeczytałam, ale jakoś totalnie nie miałam weny na to, żeby mówić. A jakoś teraz tak jestem po targach i mam takie po prostu natchnienie książkowe i stwierdziłam, że to będzie dobry moment, żeby to wreszcie zrobić. I tak, Harry Potter. Harry Potter i Komnata Tajemnic. I tą książkę przeczytałam. Skończyłam ją parę dni temu i zdążyłam ją też zniszczyć. Niestety. <laughs> Tak, przeczytałam ją parę dni temu i muszę powiedzieć, że ona mi się podobała. Jest to jakby... Ja miałam dosyć niskie oczekiwania po przeczytaniu pierwszej części, która nie podobała mi się zupełnie, więc jakby też, no, też pewnie dlatego tak bardzo mi się podobała, bo po prostu była dużo lepsza od pierwszej części i to jest już po prostu bardzo na plus. Na pewno będę tą serię kontynuować, ale no, nadal to nie jest to moja miłość i nadal jakby nie dołączyłam do gronów fanów Harry'ego Pottera, więc no zobaczymy. To jak na razie po prostu jestem po drugiej części i na razie oceniam tą serię w miarę okej. I kolejną książką, o której chciałam powiedzieć, jest Gołąb i wąż, o której jeszcze nie mówiłam. Ja ją zaczęłam całkiem niedawno i jestem na 106, to nieprawda, na 146 stronie. I na razie też jest bardzo okej. To jest historia czarownicy i łowcy czarownic, którzy pewnym splotem przypadków muszą wziąć ślub. I przede wszystkim bałam się tego, że ten splot przypadków będzie właśnie zbyt przypadkowy i będzie to, no nie będzie się to trzymało kupy, a to tutaj naprawdę ma sens, co jakby uważam, że było dosyć trudne, żeby taki wątek miał sens. No a no jest naprawdę okej. Też jakby styl pisania jakoś mi super nie odpowiada, ale fabuła jest spoko i też bardzo lubię tych bohaterów. Bardzo polubiłam tych bohaterów, bardzo szybko ich polubiłam, szczególnie Reed, tak on chyba się nazywa. W każdym razie ten bohater, on jakoś tak ma moją sympatię, bo jest takim po prostu bardzo porządnym, dobrym mężczyzną, który pomimo tego właśnie, że jest łowcą czarownic, to nie jest tak, że on jest złym człowiekiem i nienawidzi tam No nie wiem, mam wrażenie, że on nawet tych czarownic nie nienawidzi, tylko po prostu tak mu zostało powiedziane, że czarownice są złe i należy się ich bać, należy je zabijać. Więc co? Czekam tylko na rozwiązanie akcji, czekam, jak to się dalej, dalej potoczy, czekam na tutaj, no, na więcej i na pewno jeszcze dzisiaj będę czytać, bo ta książka naprawdę wciąga. To jest jedna z tych książek, którą jak zaczniecie, to przeczytacie ją bardzo szybko. To by było na tyle.
Dzień dobry. <laughs> Strasznie dziwnie nagrywa się update, jak nie ma obok Agnieszki. Strasznie dziwnie. Dobra. Dzień dobry. Ja wracam. Nie wiem, powiem, wracam, <laughs> żeby powiedzieć coś o książkach, które udało mi się podczytać, przeczytać lub zostawić w spokoju. Jeśli chodzi o te książki, o których mówiłam na początku vloga, mało przeczytałam, ale też nie mam nic ciekawego do powiedzenia w tym temacie, oprócz tego, że no w większości tam mam z nimi problem. Natomiast nie przyszłam po to, aby narzekać na to, jak mi nie poszło, a żeby pochwalić się tym, że udało mi się jednak coś przeczytać, a właściwie to przesłuchać. I mam tutaj na myśli dwie krótkie nowelki polskich autorów. Jedna to Zaraz będzie po wszystkim. Na 100% <laughs> autor ma na imię Grzegorz i nazwisko ma na U, natomiast wszystkie moje dane są na komórce, którą teraz nagrywam. Więc Agnieszka Wam wklei zdjęcie, bo ostatnio to ona zajmuje się montażem. Naprawdę 5-godzinny audiobook, ale jakie to było 5 godzin. Dobra, zacznijmy od fabuły. Jest to właściwie opowieść o domu opieki, pisana z różnych perspektyw. Z perspektywy, powiedziałam, tej głównej, bo tam jest po prostu jej najwięcej, tak procentowo, czyli pacjentki? Pacjentki. <laughs> Osoby, która mieszka w tym domu opieki, czyli perspektywy Jadzi. Jest osoba, która przez większość swojego życia była samodzielna, sprawna fizycznie, nigdy nie musiała właściwie prosić się nikogo o nic. I pewnego dnia weszła na drabinę i spadła i od tego momentu ma problem, podejrzewam, że z biodrami, chociaż to chyba nie było tak powiedziane wprost. Jeździ na wózku w każdym razie i mieszka w tym domu opieki. No i jest tak de facto samotna, tym bardziej, że jej córka, którą ma, do jej dorosła córka wyjechała już 20 lat temu do Ameryki, więc w tej Polsce nie ma nikogo.
No nie jest zadowolona, że tam przebywa, ma wielkie ale nie tylko do tych pań, które tam pracują, ale też tak de facto do swojej sytuacji i jest w tym wszystkim nieszczęśliwa i zła na los. Więc tutaj mamy jedną perspektywę, która naprawdę bardzo dobrze wybrzmiewa. Jesteśmy w stanie jakby zrozumieć, czemu ona tak myśli. Nawet jakbyśmy chcieli tak czasami logicznie wytłumaczyć, no ale spójrz na to z innej strony, to tak naprawdę jesteśmy w stanie poczuć tą bohaterkę. Potem mamy drugą perspektywę, która jest najkrótsza i jest to perspektywa Tomka, czyli wolontariusza. I to była bardzo ciekawa perspektywa, bardzo mi się spodobała. Zwłaszcza te momenty, w których on, wiecie, chce tak dobrze, przychodzi i Jadzia mu opowiada o swoim życiu, o tym, jak dzisiaj się źle czuje, czy on mógłby jej tam to załatwić i to, i tak dalej. A on tak kiwa głową, uśmiecha się, a myśli o swojej byłej dziewczynie i czy mu odpisała, czy nie. No, naprawdę mocne, ale też tak wydaje mi się życiowe, więc też dobra perspektywa. A trzecia, najbardziej wyjątkowa, najbardziej taka, która mnie poruszyła, to jest perspektywa Agaty, czyli pani, która tam pracuje i tu już pracuje wiele, wiele lat. No i to było dla mnie, chociaż tamte te dwie zachwalałam, to ta była najmocniejsza, zdecydowanie. Wow. No tutaj już nic nie będę mówić, widzicie po mojej reakcji, że no to było dobre. <laughs> Więc 5 godzin, a tak warto, naprawdę, to można poświęcić ten czas, tym bardziej wspieramy polskich autorów. Druga nowelka, tym razem, no tam miała 1,5 godziny. Tamta może to bardziej była taka książka, tylko z tych krótszych, no a ta to już na pewno tak pod nowelkę by podpadała. Niż. Znowu Agnieszka, wstawię tutaj zdjęcie, proszę. <laughs> Bo mam wszystko na komórce. Jak tamta była o domu opieki, to ta nowelka jest o kelnerach. I przyznam się, że długo się zastanawiałam, czy w ogóle o niej tutaj wspominać i chwalić się tym, że ją przeczytałam, bo nie jest to rzecz właśnie, którą mogłabym się chwalić. To było bardzo, bardzo męczące 1,5 godziny. No, powiem, że jestem bardzo zdziwiona, że ta książka ma takie sensowne opinie na Goodreadsie, czy tam na tych innych stronach. Jest to tak przepoetyzowane, tyle tam jest patosu, tyle takiego, nie wiem, czy to miał być humor, a po prostu ja się nie śmiałam, no nie mam pojęcia, ale to było takie toporne, no takie ciężkie, a no Naprawdę to był zły temat do takiego języka, rozumiecie? Nie wiem czemu, no może muszę się po prostu przyznać, nie byłam nigdy kelnerką, ale nie wiem, czy pokazywanie, że praca kelnera to jest koniec życia, totalny koniec życia, że to wszystko się już wali i to jest tak beznadziejne, że to, no nie wiem, to było takie... Aż, bo jakby z perspektywy tamtej pierwszej nowelki, którą czytałam, to tam się wydawała taka, no wręcz mnie denerwowała. Dlatego półtorej godziny poświęciłam, ale wam nie polecam. Mimo wszystko, jak ja zawsze jestem taka łaskawa na Goodreadsie, to jej chyba dałam jedną czy dwie gwiazdki. No jak dwie gwiazdki to już jest źle, ale jak dałam jedną, to już w ogóle masakra. <laughs> Nie pamiętam, ale bardzo nisko. Ja nigdy takich ocen nie daję. Więc no jedyna rzecz, która mi tam się spodobała, to jeden żart. Jeden. Ale on sprawił, że ja zrobiłam takie no. <laughs> To było tyle. A dosłownie wszystkie pozostałe zdania w tej książce były dla mnie albo nietrafione, albo za ciężkie, albo niesmaczne, albo po prostu niepotrzebne, że nie wiedziałam, po co tak się rozpisuje, jak już ten temat jest dawno zamknięty. A teraz, kończąc z tym, czas się uczyć. Dobrze. Pa, pa.
Witam. Mam chwilę i mam też całkiem ładne światło, więc stwierdziłam, że trochę powiem o tym, co czytałam ostatnimi dniami. I zacznę od tego, że skończyłam Gołębia i Węża. I muszę powiedzieć, że ta książka była po prostu tym, czego potrzebowałam po prostu w tym momencie, dlatego że no, zaczęły się studia i jednak ta część mojego mózgu przeznaczona na ogarnianie jakichś rzeczy już została spożytkowana na naukę, więc potrzebowałam takiej książki, która będzie po prostu taką odskocznią i to było właśnie tym. Mam w planach na dniach zacząć kolejny tom, czyli Krew i Miód. Ma być też trzecia część. Po angielsku jest już chyba wydana, po polsku jeszcze nie, ale no już nie mogę się doczekać, bo wiem, że będę się bawić tak samo dobrze jak na tej części. No, ta książka nie jest niczym wielkim, niczym wybitnym i niczym, co każdy powinien przeczytać, ale jeśli lubicie fantastykę, lubicie romanse i potrzebujecie właśnie takiej odskoczni, czegoś lekkiego, to bardzo polecam, bo no, jeśli chodzi o takie rzeczy, to to jest naprawdę na poziomie i nie jest to głupkowate i nie czyta się tego źle. Więc polecam. Oprócz tego czytam Wyspę. Ta książka swego czasu była dosyć popularna na BookTubie. Parę osób ją czytało, ale ogólnie ona raczej jest dosyć niszowa.
I nie cieszy się zbytnią popularnością i muszę powiedzieć, że rozumiem, <laughs> dlaczego nie cieszy się zbytnią popularnością. Ja nie będę się tutaj jakoś szalenie wypowiadać na temat tej książki. Jest na stronie 108, bo myślę, że znajdę czas w jakimś wrap-upie, żeby trochę sobie na nią ponarzekać, bo no nie jest to dobra książka i oprócz fajnego konceptu to ona nie ma właściwie nic, bo no jest źle napisana po prostu. Jest źle napisana i nie będę tutaj właśnie przytaczać konkretnych, konkretnych momentów, chociażbym chciała, bo są tutaj takie po prostu sztampowe dialogi, opisy, które są po prostu sztampowym przykładem złe, jak nie pisać po prostu. No ale no, czytam ją dalej, czytam ją dalej, dlatego że po pierwsze już ją kupiłam, więc chcę ją skończyć. <laughs> Tak, nie, strasznie nie lubię robić DNF-ów książek, które mam, bo czuję wtedy po prostu stracone pieniądze. A no, to jest książka, którą możecie dostać na Empiku za jakieś 10 zł, więc no raczej jej nie sprzedam. Ewentualnie mogłabym ją komuś oddać, ale nie chcę komuś <laughs> robić takiej krzywdy, więc już raczej ona ze mną zostanie. No więc jak już ją będę miała na półce, to ją przeczytam. Też szczególnie, że właśnie to też jest taka książka, którą czyta się lekko, na tej zasadzie, że no po prostu nie trzeba się więcej zastanawiać nad nią. No tak jak mówię, ja tego właśnie teraz potrzebuję. Ja tego właśnie teraz potrzebuję. Jakoś to dziwnie zabrzmiało. Dobrze, to tyle, jeśli chodzi o mnie. Nie mam totalnie pojęcia, co będzie kolejne w tym vlogu i co w ogóle się w nim dzieje, ale zapraszam Was na to coś, co będzie zaraz. Witamy w zakończeniu tego vloga.
Ja tu już tak spoileruję, no ja nie wiem.
Tak.
Okej, trochę to trwało.
Tak.
Ja jestem kiepska we vlogowaniu, powiem ci.
Nie wiem, ale też gdybyśmy miały te vlogi robić takie krótkie, to byłoby tam bardzo mało o książkach. Bo my raczej jesteśmy z takich osób, które raczej wolniej czytają niż szybciej.
To prawda. Mhm.
No a bez sensu po 50 stronach książki robić kolejny update, bo jakby...
Nie ma za bardzo nowych przemyśleń. No, nieistotne.
No właśnie.
To taka dygresja, że no, coś znowu w życiu mi nie wyszło.
Mhm. Tak. To może ja zacznę, bo ja mam ogólnie mało do powiedzenia, bo mówiłam o tej książce w poprzednim update'cie, który był parę dni temu, dlatego mam tak mało do powiedzenia.
Dobrze.
To jest Wyspa. Wyspa Berionego Pierce'a. Zorientowałam się, że w tamtym update'cie nie powiedziałam zbyt wiele o tym, o czym jest ta książka, bo dopiero ją wtedy zaczęłam, a teraz już jestem za połową, więc już coś o niej wiem. To jest książka o tym, że grupa znajomych, nastolatków, takich raczej starszych nastolatków, bo oni teraz właśnie idą na studia, Bierze udział w grze, gdzie jakby koncept jest taki, że są na jakiejś wyspie, mają dojść do iluś tam punktów kontrolnych i jeżeli dojdą do wszystkich 7, to na końcu każdy z nich dostaje $1 000 000.
Mhm.
No i tak. Pomysł uważam jest spoko, ale generalnie mi się ta książka nie podoba.
Ja się tak czekam, gorzej z wykonaniem.
Tak, jest słaba, moim zdaniem jest słabo napisana. Takie mam przemyślenie, że ona byłaby dobra, gdyby była grą komputerową.
Mhm.
Bo ona jest właśnie tak napisana jak gry komputerowe, takie fabularne, że po prostu takim najprostszym językiem, tak po prostu łopatą ktoś wykłada, jacy tam są ci bohaterowie. Jest tam na przykład taki dialog, że rozmawiają dwie dziewczyny i jedna mówi drugiej, wiesz co, nigdy ci o tym nie mówiłam, ale moi rodzice mają problemy finansowe.
<laughs> O, wow.
No i takie właśnie są, no właśnie zaznaczyłam sobie niektóre takie aż bardzo bolące dialogi w tej, no taka bolesna po prostu łopatą ekspozycja walona. To jest, no to nie jest dobrze napisane, ale bardzo mi się podoba twist.
Mhm.
Znaczy, może to jeszcze będzie jakiś taki finalny twist czy coś, ale jakby no tu w połowie mniej więcej jakby zaczyna, jakby dowiadujemy się, o co chodzi w tej całej grze. I ten pomysł jest naprawdę spoko. Tak jak, wiecie, 50 stron temu powiedziałabym, że ta książka jest bardzo słaba, to teraz jak już znam ten twist, to tak jest nieźle. Jest nieźle. Więc zobaczymy, zobaczymy. Na pewno nie jest nic dobrego i nie polecam jakoś bardzo, ale tak sobie czytam.
Dobrze. Czyli teraz ja.
Mhm.
Trochę się nagadam. Rozmowa z kotem. Reportaż o kotach. Ja chyba jeśli chodzi o reportaże, ja muszę iść w zwierzęta. Reportaż o szympansach, <laughs> reportaż o kotach. Jak nie ma zwierzaka, to ja nie idę w reportaże.
O nie!
Natomiast o niedźwiadku, no naprawdę, no.
O niedźwiadku, Wojtku.
Muszą być zwierzęta.
No.
Natomiast ta książka była świetna, naprawdę świetna. Może dlatego, że ja mam dwa koty. <laughs>
Mam dwa kota. Tak.
I zdążyłam jakby już sobie wyrobić pewne zdanie na niektóre tematy. Jak się powinno z tym kotem, wiesz, komunikować. I ta pani ma dokładnie takie samo zdanie jak ja. <laughs> Więc może dlatego ja uważam, że no, jaka mądra kobieta, nie, jak ona dobrze mówi. No, podejrzewam, że to może być pewien czynnik, ale takie było moje odczucia, że świetna książka, dużo informacji i też cofamy się wraz z historią, jak koty ewoluowały, skąd się bierze na przykład ich zapotrzebowanie na wodę, takie, a nie inne.
O nie. Mhm. Mhm.
Więc naprawdę da się wciągnąć. Ja tak to wciągnęłam, jakby to była książka fabularna. Naprawdę.
Okej.
Polecam, zwłaszcza jak ktoś ma koty i chce po prostu sprawić, aby im się żyło lepiej. Trzecia pozycja, Pozłacana rybka, książka dla dzieci, natomiast dosyć ciężka książka w kategorii książek dla dzieci. Mianowicie jest to historia dziewczynki, której w wieku około 12 lat rozwodzą się rodzice. I jej ojciec po paru latach znajduje sobie nową panią. Ma nową mamę, nie? Nową mamę. I ta nowa mama rodzi jej nowego brata. <laughs> I ona tego brata tak nie lubi na początku, no bo po co jej, nie? Ale potem ten Franciszek trochę dorasta. I ona się w nim po prostu, no jej chłop, no po prostu kocha go, no taki brat, uwielbia go, <laughs> spędza z nim dużo czasu i to są pierwsze strony książki. A potem okazuje się, że ten brat jest chory. I ta książka właściwie jest o tym, o radzeniu sobie z chorobą od strony rodziny, a nie od strony osoby chorej, zwłaszcza jeśli ta osoba jest no dzieckiem małym, który nie za bardzo ogarnia, co się dzieje.
Mhm.
I no i oczywiście jest to taki wiek, że tam się pojawia jakiś wątek miłosny, który no może nie był idealny, ale no taki wiecie, taki naprawdę jak dla dzieci. To jak się teraz mówi wątek miłosny w kontekście książek, które my czytamy, to sobie wyobrażamy zupełnie coś innego. Tam to jest coś typu, o mój Boże, byłam na wsi, on na mnie popatrzył.
No.
A! <laughs> No i to jest takie fajne, takie niewinne, nie?
O.
Więc naprawdę fajna książka. Nie spodziewałam się, że może mi się tak spodobać.
Mi się zawsze to kojarzy z pamiętnikiem nastolatki, takie wątki romantyczne.
Tak, no to jest właśnie taki typ wątku.
Strasznie. Pamiętam, jak ona poznała Maksyma.
Na wakacjach!
Na wakacjach Maksym.
Na wakacjach! A musimy zrecenzować pamiętnik nastolatki.
O Boże, zrecenzować, Magda, znowu to zrobiłaś.
O nie, ja przepraszam!
<laughs>
No musicie mi to wybaczyć. No ja nie umiem się poprawić.
Znowu to zrobiłaś. Była tutaj duża dygresja.
<laughs> Tak. Może być wyszarzone, żebyście wiedzieli, jakie emocje to były. Jeszcze jedna książka. Oblężenie i nawałnica. Skończyłam. Wreszcie to się stało. Bardzo długo to czytałam.
Ja myślę, że my sobie musimy porozmawiać o tych książkach już zdecydowanie, dlaczego one ci się aż tak bardzo nie podobają.
Mhm. Tak. O, <laughs> kolano podskoczyło. Bardzo mi się nie podoba. W sensie, no... Jestem zawiedziona. Może to znaczy ten taki wydźwięk. I nawet zaczęłam to, nie? Żeby skończyć i w końcu zrecenzować to i
<laughs>
<laughs> ogarnąć, skończyć tę historię z Aliną nieszczęsną.
No, Alina jest nieszczęsna.
Ale... A czy ja mogę przytoczyć jedno tutaj fragment?
No, możesz. Nie, wiesz, to jest twój kanał, Magda.
Nasz kanał.
<laughs> No, ale...
Chodzi mi o to, ja po prostu to jakiś, nie wiem, spoiler do naszej recenzji, ale ja nie kumam, czemu Leigh Bardugo nie pozostawia nam nic do powiedzenia sobie. Ona daje jakiś taki, wiecie, taki coś przemyca między zdaniami i ja to ogarnęłam, że tak będzie, kobieto, zrozumiałam! A ona potem to się dzieje i ona to tak przez 3 strony, a ona do tego dochodzi, jest takie... No i ja wtedy patrzę i teraz przypominam sobie, w tej chwili patrzył na główny przewód kominowy. <gasps> Spiski w spiskach. Podenerwowanie Davida. Słowa Tamar, zaufanie. Okej.
Tak, to jest prawda.
<laughs> Po prostu ja mówię, kobieto, ja to ogarnęłam już 10 stron wcześniej, więc po co to?
To jest prawda, no.
To jest tak męczące.
Że ona, tak, no. No, ale...
No. Musiałam się wyżyć, bo to wczoraj czytałam i miałam takie no. <laughs>
<laughs> Babo!
Ja bała, ogarnij to. <laughs> Naprawdę. I ostatnia książka to jest biografia Marii Skłodowskiej-Curie pod tytułem Maria Curie <laughs> bez Skłodowskiej. Autorstwa Ewy Curie,
Czyli jej córki?
czyli jej córki, jej młodszej córki. Tak.
Okej.
Jej starsza córka Irena była też noblistką i fizyczką. I jej córka też jest fizyczką. Patrz, już aż tam doszłam.
Wow!
No, patrzcie, jak to się ciągnie.
Ale mają...
A jej syn chyba też.
Mocne są, mocne są.
Tylko on już jest tak bardziej, trochę starszy od nas. Jakoś tak, to już są te pokolenia. Oni tam wszyscy są fizyką.
Wow.
Niesamowite. Super recenzja. Recenzja. <laughs>
<laughs> Super recenzja, no! Co tu więcej dodać?
Super książka. Super książka. Recenzja taka z już nic nie powiedziałam. <laughs> Będzie zabawnie na tym filmie, naprawdę.
No.
Jedyne, naprawdę, w sensie historia Marii okazuje się bardzo ciekawą historią, bo się nie spodziewałam. Piotr jest tak wyrysowany, czego te ich listy, <laughs> akcja. Fajne to jest, że pisze to jej córka, bo ona ma dostęp do źródeł, do których normalna osoba,
No, bo...
jakiś, wiesz, taki
No wiem, rozumiem. Jakby ktoś inny się za to zabrał, to no.
obca osoba nie miałaby. Nie daliby po prostu. A ona miała te listy między sobą a jej matką, więc mogła je przytoczyć tak kropka w kropkę. No ma jednak inne spojrzenie na tą osobę, nie taką z zewnątrz. Nie takie spojrzenie z zewnątrz.
No.
Jedyne co, to jak ktoś zapomina, że to pisze jej córka, to się można pogubić. Bo ona bardzo często mówi o sobie w trzeciej osobie, jak się już pojawia ona na świecie. To mówi, że Ewa bawi się tam klockami, a parę zdań później jest mama zawsze taka była.
Aha.
Wiecie, że to jest niespójne.
Aha, okej.
Że raz ona w ogóle siebie jakby nie utożsamia z jej córką, a chwilę później mówi o swoim spojrzeniu na jej mamę.
To dziwne troszkę.
Dziwne, natomiast no nie przeszkadza aż tak. Biorąc pod uwagę, że Ewa się urodziła bardzo późno i jej w tej książce po prostu bardzo, bardzo mało.
Więc nie miesza tego aż tak bardzo, ale na to zwróciłam uwagę, bo mi to zaczęło przeszkadzać. No, to i jedyny minus, jaki mogę znaleźć.
Mhm.
Czytajcie tą biografię.
To wszystko.
Okej! <laughs> Kończymy tego vloga. Do zobaczenia w następnym filmie.
Tak, pa, pa.
Pa, pa!